O, tak będzie lepiej. <clears throat> Właśnie sobie zajadam o takiego. <laughs> Kolejny pyszny naleśnik z zajebistym kozim serem, z szyneczką i z cebulką. I tutaj zaraz go keczupkiem sobie poleję, bo dzisiaj mam ochotę na odrobinę szaleństwa. Serek, który dostałem pyszny, ekologiczny, który dostałem za darmo. Specjalnie dla was, hejterzy moi kochani, za darmo coś dostałem. Kolejną rzecz dostałem za darmo. Tak właśnie, czemu nagrywam? Czemu nagrywam? Wczorajsze nagranie z siłowni, gdzie 60 sobie machałem. Wiosłowanie jednorącz. Technika, nie technika, tam technika była dobra, zajrzyjcie sobie na zakres pracy mięśnia, to po pierwsze. Po drugie, trening kulturystyczny to nie jest jedyne, co można robić na siłowni, więc czasem wypadałoby zadać pytanie, w jakim kontekście się odbywa trening, żeby robić wykłady o technice. No ale niestety, niska samoocena się odzywa. Już się nie mogę doczekać. Niska samoocena się odzywa, bo jest to jedyna wiedza, jaką posiadacie i ona określa was, drodzy hejterzy, i właśnie jak się okazuje, że nie jest to jedyna metoda, żeby coś osiągnąć, a nie daj Boże, <laughs> jeśli jest jakaś lepsza metoda, albo że ta jest po prostu zła, to szlag was jasny trafia, robicie wszystko, żeby tylko to obronić, bo co? Bo bronicie własnej integralności, bo to jest to, co was określa. Bez tego we własnych oczach jesteście mało warci, dlatego zawzięcie bronicie, atakujecie wszystkich. Ja prywatnie mam to głęboko w dupie, bo ja i tak swoje zrobię. Cierpią na tym ludzie, którzy nie mają w dupie, którzy się przejmują. Kupa dobrych ludzi, dobrych chłopaków, fajnych dziewczyn, którzy się przejmują takim waszym pierdoleniem bez sensu. A wy w dupie byliście, gówno widzieliście, ale jak zwykle najwięcej macie do powiedzenia. A dzisiaj jest drugi dzień, od razu byłem na siłce po wczorajszym dniu i dzisiaj co, ruszyłem 80. Dwa powtórzenia były dobre, a 4 były... O. Musiała być drobna przerwa. W międzyczasie zjadłem. Córka się obudziła. Musiałem do niej pędzić. I dostała malinki, i dostała borówki, i dostała jagódki, i sobie siedzi i zajada i ogląda Mańka. Mańka ogląda, Epoka lodowcowa, nasza ulubiona bajka. A najlepsze w tym jest to, drodzy hejterzy, <laughs> że ja cały czas jestem w pracy, tak właśnie, ja sobie tak pracuję, że kurde, siedzę sobie, idę na siłkę, jak przyjdę z siłki, to sobie zjem i dalej jestem w pracy i mogę zająć się córką, mogę się z nią pobawić, możemy pogadać o bajkach, możemy pooglądać bajki i ja dalej jestem w pracy. Teraz sobie zjadłem już sobie tego pysznego, kurczę, naleśnika.
Fajnego i zaraz sobie odżyweczki sobie zaraz łyknę, drodzy hejterzy, żeby po tej 80 dzisiaj ruszonej, co prawda tylko dwa powtórzenia były dobre technicznie, ale zrobiłem 4 więcej, było po 6 na stronę, ale i tak ruszyłem, a za tydzień będzie z perfekcyjnym przytrzymaniem, tutaj będzie 8 powtórzeń z perfekcyjnym przytrzymaniem, nawet wy będziecie sikać po majtach ze szczęścia. Taka to będzie piękna technika typowo kulturystyczna, bo jak chcę, to tak mogę zrobić, tylko mnie to nie bawi. Więc czekajcie, czekajcie, już za tydzień będą perfekcyjne powtórzenia z 80, a zaraz sobie po obiadku, żeby ta 80 dobrze weszła na plecy, to zaraz sobie jeszcze kolejną porcję odżywek łyknę, bo po treningu były BCAA-ski z mojej własnej linii odżywek, mojej własnej, czujecie, to mam swoją linię odżywek z moim nazwiskiem na nich. I inne suplementy jak glutamina, jak kreatyna, które dostałem za darmo dostałem, tak właśnie, dlatego biorę sobie podwójne porcje, bo dostaję je za darmo i mam gdzieś, nawet mi mówią, tak, bierz podwójne porcje, bierz potrójne porcje, ja mówię, nie, nie, potrójne nie chcę, wystarczą podwójne, ale spoko, dobra, jakbyś chciał, bierz potrójne porcje, my ci wyślemy, mówię, nie ma problemu. Ale biorę sobie tylko podwójne i zaraz lecę sobie jeszcze po odżyweczkę białkową, którą też dostałem za darmo. Taka mega paka, a nawet pójdę wam pokażę. Mega, mega wiaderko. Mega wiaderko. Proszę bardzo. 4 kg białeczka Whey Pure Fusion od Amixa. Amixowi bardzo dziękuję. A trening oczywiście się odbywał w ciuszkach, które dostałem za darmo od Propatria. Od propatria.pl. Zapraszam, nawet was zapraszam na sklep, bo ciuszki są świetne. Nawet was zapraszam na sklep. I to tyle, moi kochani hejterzy. A teraz do tych wszystkich, którym zależy, żeby coś osiągnąć, a nie tylko ciągnąć innych w dół. Nie zwracajcie uwagi na tych, kurde, nadętych pajaców, buców, którzy myślą, że pozjadali wszystkie rozumy, bo ktoś ściowują, bo myślą, że bo się czują w ten sposób lepsi, a wy im niestety na to pozwalacie. Wy im pozwalacie na to, pozwalacie się ograniczyć. Nie pozwalajcie im się ograniczać swoich marzeń. Ćwiczcie bezpiecznie, ale ćwiczcie tak, żebyście osiągali to, co chcecie, a nie zwracajcie na tych frajerów z bólem dupy, nieudaczników życiowych, którzy nigdy nic nie osiągnęli, nigdy nic nie osiągnęli z tego, co chcieli osiągnąć, bo ja nie wątpię, że <clears throat> jest wśród tych pajaców kilka osób, które ma jakieś tam sukcesy, medale czy tam cokolwiek, ale nigdy nie osiągnęli tego, co chcieli osiągnąć. Dlaczego? Bo wiecznie wymówki, wiecznie wytykanie palcem, bo a ty to, a ty tamto, a nie zwracają uwagi na to, co oni robią, żeby sami się wzięli do roboty, zamiast kłapać dziobem po próżnicy. A wy, moi drodzy, moi kochani, najzajebiściejsi na świecie ludzie, wy, którzy chcecie coś osiągnąć, chcecie być najlepsi na swoją miarę, tak dobrze, jacy tylko możecie być. Róbcie swoje, nie przejmujcie się niczym, bądźcie bezpieczni, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.